Witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w grze Skoki Narciarskie 2006. Przed nami długo wyczekiwane Mistrzostwa Świata w lotach w Planicy, czyli pierwsza impreza mistrzowska, jaka nas czeka w tej karierze. Mam nadzieję, że spiszemy się tam jak najlepiej. Będzie to też nasz debiut na największej mamuciej skoczni na świecie. Wchodzimy tutaj jeszcze, żeby zobaczyć, na jak długo mamy sponsora, ale jeszcze jak widzimy na bardzo długo. Więc słuchajcie, myślę, że to jest dobry moment, żeby po prostu do tych zawodów przejść. Ostatnio kupiliśmy sobie nowy sprzęt. Jeśli dobrze kojarzę, to było na samo zakończenie odcinka, więc my jeszcze nie skakaliśmy w ogóle w tym nowym sprzęcie. Tak więc jest to debiut naszego nowego sprzętu, nowego kombinezonu. Zobaczymy, jak się spisze na tej bardzo ważnej dla nas imprezie. No ale przede wszystkim zobaczymy, jak my się tutaj spiszemy, jaką zaprezentujemy formę. Są dobre warunki, bo wieje lekko pod narty. Nam to może bardzo pomóc tutaj wyśrubować te skoki, żeby były jak najdłuższe. No i 190,5 metra to jest naprawdę fajna próba, myślę, na początek, jeśli chodzi o skok kwalifikacyjny. Jesteśmy w tym momencie na miejscu drugim, więc to jest naprawdę dobra pozycja. No i zobaczymy, na którym będziemy ostatecznie w tych kwalifikacjach. Wygrywa je Sigurd Petersen skokiem na 218 metrów, to był zdecydowanie najlepszy wynik. Za nim Withelzl i Bysztel, a my na miejscu którym 19. Myślę, że jest to jak najbardziej dobre miejsce, aczkolwiek tą pozycję będziemy mogli jeszcze, uważam, poprawić. Tylko najważniejsze teraz jest to, żeby ten pierwszy skok konkursowy był dobry, bo jeśli ten pierwszy będzie dobry, to trzy kolejne mamy już w garści, że tak powiem. No bo jak wiadomo, na Mistrzostwach Świata w lotach są aż 4 serie. W trzech kolejnych będzie 30 zawodników, w tej jest 40, chociaż w tej grze może nawet 50. No i udało nam się znacząco poprawić jeszcze względem kwalifikacji. Parę metrów dalej 195, bardzo wysokie noty. No i w tym momencie na miejscu czwartym, ale wydaje się, że wynik końcowy będzie naprawdę dobry. Petersen znowu prowadzi po pierwszej serii, Marcin Bachleda na miejscu drugim, a trzeci Jussi Hautamäki, natomiast my jesteśmy na miejscu 19, dokładnie na tym samym miejscu co w kwalifikacjach. Bardzo dobry wynik, 50 tutaj na starcie widzimy stanęła, no a my jesteśmy w 30, więc kolejne trzy skoki na tych mistrzostwach mamy zapewnione. A o jakie miejsce będziemy walczyć, no to za chwilę się okaże. Na razie przechodzimy do drugiej serii. Fajnie by było chociaż w jednym skoku podczas tych mistrzostw przekroczyć barierę 200 metrów. To by było świetne. Ale jeśli się nie uda, no to mamy jeszcze finałowe zawody Pucharu Świata w Planicy. I może wtedy warunki pozwolą właśnie polecieć aż tak daleko. Teraz niestety ten skok będzie krótszy i słabo wylądowany. 190,5 metra. No i noty po 18, 18,5. Niestety spadniemy dosyć znacząco. Natomiast tutaj widzimy, że Marcin Bachleda objął prowadzenie po dwóch seriach. Petersen po dużo słabszym skoku spadł na miejsce drugie, trzeci jest Jakub Janda, ale różnice punktowe są tutaj w czołówce minimalne. My spadliśmy na miejsce 22, Myślę, że taki realny cel to czołowa dwudziestka na koniec tych mistrzostw. To byśmy chcieli zrealizować. Tak więc przechodzimy do drugiego dnia rywalizacji i interesują mnie bardzo warunki, jakie tutaj zastaniemy. Są fantastyczne, słuchajcie, lepszych chyba nie mogliśmy sobie wymarzyć. Mocny wiatr pod narty. Pierwszy dzień już obfitował w wiatr pod narty, ale nie aż tak mocny jak teraz. Teraz wydaje się, że mamy szansę polecieć jeszcze dalej, zrobić jeszcze lepsze wyniki, ale niestety ten skok jest nieudany. Zaledwie 183 metry. No niestety, trochę problemów w pierwszej fazie lotu. No, ten lot nie należał ogólnie do udanych. Zachwiany też telemark i spadamy o kolejne 4 miejsca. No nie wygląda to dobrze niestety. No a tutaj mamy duże zaskoczenie, bo Ljøkelsøy w tym momencie prowadzi, którego nie było do tej pory w trójce. Bachleda drugi, Janda utrzymuje miejsce trzecie, a Petersen spada na czwarte, więc z każdym kolejnym skokiem prezentuje się na tle rywali coraz gorzej. A Ljøkelsøy skokiem na 221 metrów tutaj naprawdę zawiesił poprzeczkę wysoko. Zobaczymy, jak to ostatecznie się rozstrzygnie. No a my spadliśmy na miejsce 25 i to był nasz skok, był najkrótszym skokiem tej trzeciej serii. Mam nadzieję, że w czwartej będzie już znacznie lepiej, no bo chcę przede wszystkim wykorzystać te fajne warunki, jakie tutaj mamy, bo w tych warunkach przy dobrym skoku ja jestem w stanie przekroczyć barierę 200 metrów, tak uważam. I zobaczymy, czy za chwilę to się potwierdzi. Na pewno będzie to lepszy skok, to już widać, że w powietrzu radzimy sobie dużo lepiej, ale tutaj niestety troszeczkę problemów. Już zabrakło mi biurka, szczerze mówiąc, żeby to ogarnąć, ale zobaczcie sami, 207 metrów, więc na koniec tych mistrzostw przekraczamy barierę 200 metra. To, co chcieliśmy osiągnąć, możemy być, myślę, teraz bardzo, bardzo zadowoleni. Gdyby poprzednie skoki były tak dobre jak ten, to myślę, że nawet może o czołową dziesiątkę byśmy tutaj powalczyli. W tej chwili prowadzimy, zobaczymy, czy uda nam się wejść do czołowej dwudziestki. Natomiast teraz już widzimy, że mistrzem świata w lotach po fantastycznej finałowej próbie został Roar Ljøkelsøy. Drugie miejsce Marcin Bachleda, srebrny medal. No i Janne Ahonen o 0,3 punktu przed Jussim Hautamäkim, a Petersen spada dopiero na piąte miejsce. No ten, który w pierwszej serii prowadził i wygrał kwalifikacje, więc dla niego to jest duża porażka. No a my kończymy na niestety 21. miejscu. Szkoda, że nie udało się jeszcze o jedną pozycję awansować. Było to w naszym zasięgu 0,3 punktu tylko zabrakło. Ale 21. miejsce to też jest, myślę, całkiem przyzwoity wynik, więc w ten sposób kończymy Mistrzostwa Świata w lotach. Tutaj jeszcze mamy takie podsumowanie, ale myślę, że możemy przejść już dalej, więc Mistrzostwa Świata w lotach zakończone, ale zostały nam jeszcze ciekawe konkursy, bo mamy turniej skandynawski w Lahti, Kuopio, Lillehammer i Oslo, no i na koniec wracamy do Planicy, gdzie po raz kolejny zmierzymy się z tą skocznią w dwóch konkursach indywidualnych. No a teraz mamy Lahti i jak widzimy, warunki są naprawdę sprzyjające. Po raz kolejny wieje mocno pod narty, zobaczymy, co nam się uda zrobić w tych warunkach, jak nam się uda je wykorzystać. No fajnie by było tutaj jeszcze swój życiowy wynik zrobić do końca sezonu. Choć szczerze mówiąc nie pamiętam, jaki życiowy wynik w tym momencie my mamy na koncie.
To było chyba miejsce w czołowej dziesiątce, jedno w Oberstdorfie, ale nie jestem pewny. Myślę, że to można sprawdzić. No a w tej chwili widzimy, że w kwalifikacjach Jakub Janda bije rekord skoczni skokiem na odległość 138,5 metra. W Lahti to jest odległość niesamowita. U nas 21 miejsce, ale myślę, że możemy się zaprezentować teraz lepiej. No, czołowa dwudziestka to jest w tej chwili taki poziom, do którego chcielibyśmy dążyć tak regularnie i w tej czołowej dwudziestce się plasować. No a może nawet z jakimiś drobnymi wyskokami do czołowej piętnastki. 123,5 metra, więc bardzo podobny skok do tego kwalifikacyjnego. Mam nadzieję, że miejsce będzie nawet troszkę wyższe. Zobaczcie, jakie skoki. Wyrównanie rekordu skoczni i przez Hautamäkiego, i przez Leo Kelseya. A skoki w granicach rekordu bardzo liczne również, więc poziom niewiarygodny tych zawodów. My na miejscu 19, więc myślę, że jak najbardziej mogę być z tego zadowolony. No tylko teraz utrzymać to miejsce 19, może nawet leciutko się poprawić, to by było na pewno satysfakcjonujące. No i zobaczymy, jak nam ten finałowy skok w Lahti wyjdzie. Na pewno lepsze wyjście z progu. W powietrzu też wygląda to dobrze. To będzie dobry skok. Ładne lądowanie, 126,5 metra. No, jest duża szansa nawet na poprawę jeszcze względem pierwszej serii. W tym momencie jesteśmy niestety na miejscu drugim. Przegrywamy ze Stefanem Hocke, ale myślę, że jeszcze może to wyglądać dobrze na koniec. Zawody wygrał, jak widzimy, Leo Kelsey ze skokiem na 140,5 metra. Przekroczyć 140 metrów w Lahti to brzmi jak absurd, ale to się właśnie wydarzyło, przynajmniej w tej grze. Skoków powyżej starego rekordu skoczni już tutaj widzimy w drugiej serii nie było, no ale to, co zrobił Leo Kelsey, to jest po prostu niewiarygodne. A my zakończyliśmy te zawody na miejscu 18, więc o jedną pozycję jeszcze udało się awansować. Jestem bardzo zadowolony z tego konkursu, no i 18 miejsce w tej chwili mamy też w turnieju skandynawskim. Tak więc przechodzimy sobie do konkursu na dużej skoczni w Kuopio. No i zobaczymy, jak spiszemy się w Finlandii. Warunki widzimy dużo, dużo trudniejsze. Mocny wiatr z tyłu skoczni, więc warunki, których już dawno nie mieliśmy. Zobaczymy, jak sobie w nich poradzimy. Czy to będą podobne pozycje do tych, które mieliśmy do tej pory, czy może nieco lepsze, albo w drugą stronę gorsze. 119 metrów wylądowane na dwie nogi, a mimo wszystko jesteśmy wysoko, bo na miejscu 16. Petersen te kwalifikacje wygrał. Słuchajcie, no jeśli my po takim skoku, który wcale nie był zbyt dobry, uplasowaliśmy się tak wysoko, to ja tutaj liczę na bardzo dobry wynik. Zobaczymy, czy uda się zaatakować czołową dziesiątkę. Byłoby świetnie, ale jest to skocznia Kuopio, którą bardzo lubię. Tutaj zawsze dobrze mi szło w tej grze. Więc liczę na to, że to się sprawdzi też tym razem. No ale niestety to lądowanie zachwiane. Zachwiany telemark. No dobrze, że nie było lądowania na dwie nogi, tylko w ogóle tym telemarkiem udało się wylądować. Skok na odległość 121 metrów, no i prowadzimy z naprawdę dużą przewagą, więc ja myślę, że to jest dobry moment, żeby tych zawodników sobie po kolei przewijać. I widzimy, że już tutaj Jerne i Damian blisko nas, Risto Jussilainen ex aequo z nim. Przewijamy dalej. No, Daiki Ito nas wyprzedził niestety, jeszcze tutaj czołowa dziesiątka nam została.
Z pewnością paru zawodników jeszcze nas wyprzedzi, ale mamy już gwarancję miejsca w czołowej dziesiątce po pierwszej serii i to naprawdę dobrego miejsca. Zobaczcie, co się dzieje. Petersen drugi, Ahonen poza czołową piątką, Marcin Bachleda na miejscu trzecim i został Ljøkelsøy, który jest czwarty, a my na miejscu szóstym. To może być nasz najlepszy konkurs w karierze. No tylko żeby w drugiej serii wytrzymać presję, która z pewnością się pojawi, więc zobaczymy, jak to będzie. Janda na prowadzeniu z całkiem wyraźną przewagą, z bardzo dobrym skokiem. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie w ogóle się do niego zbliżyć, a może nawet go przeskoczyć. No byłoby fantastycznie. I wydaje się, że to będzie całkiem dobry skok. Troszeczkę szarpania w powietrzu niestety, ale o nie, niestety. Odległość bardzo dobra, 124 metry, tylko to lądowanie. Wszystko, można powiedzieć, popsuło. Noty po 17 punktów, 17,5, 16,5. Po naszym skoku jesteśmy na miejscu drugim. Gdyby był telemark, to zdecydowanie byłoby tu prowadzenie. Zobaczcie, niewiele nam zabrakło do Jandy. No powiem wam tak, gdyby był telemark, to tutaj byśmy walczyli teraz o podium. No a w tej sytuacji podium jest bardzo mało prawdopodobne, ale zobaczmy. Dajki i to za nami, została czwórka. To będzie nasz najlepszy wynik w karierze, to już jest pewne. Ale które miejsce? Ljøkelsøy spada tuż za nas. Punkt i 1/10. Marcin Bachleda jest na prowadzeniu. Została dwójka, my jesteśmy na miejscu trzecim. Szanse na podium malutkie, no ale zobaczmy. Petersen objął prowadzenie. Ok, jesteśmy na miejscu czwartym i został Andreas Witthels. Czy będziemy na miejscu czwartym, czy na piątym? Spadamy na miejsce piąte. Austriak to wygrywa z niewielką przewagą, no a my kończymy konkurs w Kuopio na niesamowicie dla nas wysokim, fantastycznym piątym miejscu. Bardzo niewiele zabrakło do miejsca czwartego i tak jak mówię, gdyby był telemark, to byłoby czwarte miejsce. Teraz widzimy, że straty do podium są zbyt duże, nawet przy telemarku byśmy nie dali rady tego zrobić, ale czwarte miejsce było w naszym zasięgu tutaj jak najbardziej. Zobaczcie, 12. miejsce w turnieju skandynawskim, to jest naprawdę świetna sprawa. Zobaczymy, jak nam pójdzie w Lillehammer. No i przede wszystkim też po konkursie w Lillehammer zobaczymy, jak wygląda nasza sytuacja w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, bo już dawno tego nie sprawdzaliśmy, a tam pewnie jakiś awans nastąpił. No tylko tak, warunki tutaj mamy bardzo, bardzo trudne, bardzo mocny boczny wiatr, z którym jednak poradziliśmy sobie całkiem nieźle, no tylko lądowanie po raz kolejny niestety fatalne. A mimo wszystko 10. miejsce, zobaczcie, jaką my niesamowitą formę złapaliśmy podczas tego turnieju. Naprawdę nasze skoki zaczynają wyglądać świetnie i ja uważam, że to w ogromnej mierze jest zasługa właśnie nowego kombinezonu, nowego sprzętu, na który w końcu sobie zarobiliśmy i on naprawdę tutaj oddaje. Świetnie nam idzie ostatnio. Ahonen wygrywa kwalifikacje, no a przed nami konkurs. I jeśli uda nam się powtórzyć ten skok jakościowo i przy okazji wylądować telemarkiem oczywiście, to jest szansa na bardzo wysokie miejsce, podobnie jak w Kuopio. Może będzie troszkę bliżej, bo o nie, no znowu to samo. Szkoda, ogromna szkoda, 123 metry.
No niestety, jak są takie warunki, bardzo mocno szarpie w powietrzu, to ciężko jest też później ładnie wylądować, ale mimo wszystko obejmujemy prowadzenie, co jest mocnym zaskoczeniem i zobaczcie, jesteśmy jeszcze wyżej niż w kwalifikacjach, na miejscu 9. Stać nas jeszcze na poprawę tego, a do podium nawet nie tracimy tak dużo. Ljøkelsøy tutaj odsadził, Bachleda troszkę też, ale do trzeciego miejsca wcale dużo nie tracimy, więc walczymy tutaj o, no kto wie, może poprawę naszego rekordu życiowego, który miał miejsce dopiero co w poprzednich zawodach. Ale tutaj trochę zepsuta pierwsza faza lotu. Będzie bliżej, niestety będzie bliżej. Ładne lądowanie, ale co nam to da? 119 metrów, niestety to nie jest wystarczająco daleki skok. Ale prowadzenie mimo wszystko o 0,6 punktu obejmujemy przed Jernejem Damianem. Janne Ahonen nas wyprzedza, Petersen też. Uhrmann spada za nas na miejsce piąte w tej chwili. Widhölzl spada poza czołową piątkę. Szpet no niestety wyprzedza nas minimalnie, ale wyprzedza. Lars Bysztel spada za nas. Marcin Bachleda jest przed nami. No i co zrobi prowadzący Ljøkelsøy? No spodziewam się, że to wygra, no i tak też się dzieje. Wygrywa Ljøkelsøy przed Bachledą i Petersenem, a my na miejscu szóstym, więc kolejny naprawdę fantastyczny, bardzo udany konkurs w naszym wykonaniu. Jesteśmy już bardzo blisko czołowej dziesiątki klasyfikacji generalnej turnieju nordyckiego, co tak naprawdę w tym momencie można powiedzieć, że stało się naszym celem. I to takim, który jest naprawdę realny. A w Pucharze Świata Ljøkelsøy wyraźnie prowadzi, my natomiast na miejscu 19. Okej. Nie wiem, na którym miejscu byliśmy, no powiedzmy tak 4-5 konkursów temu i na ile to jest awans, ale wydaje mi się, że parę tych pozycji w górę poszliśmy. No i czy tutaj jest jeszcze o co walczyć? No z Rokiem Benkowiciem możemy jeszcze powalczyć o 18 miejsce, wydaje się to możliwe, no ale potem te różnice są już duże. Ciężko będzie wejść do 17. No ale miejsce w 20 klasyfikacji generalnej w sezonie, w którym debiutujemy i mamy 17 lat i jesteśmy ukraińskim skoczkiem, to jest naprawdę fantastyczny wynik, tak czy inaczej. No a na którym miejscu ten sezon zakończymy, to się jeszcze okaże. W końcu mamy jeszcze 3 konkursy indywidualne. No i na początek wielki finał turnieju nordyckiego, który odbywa się w Oslo. Lekki wiatr z tyłu, bardzo łatwo tego zawodnika tutaj opanować, jak widzicie. Więc takie dosyć przyjemne warunki, powiedziałbym. 115 metrów, jesteśmy na miejscu drugim po swoim skoku. Janda te kwalifikacje wygrywa, my na miejscu 14. No dobrze by było się poprawić, bo nie ukrywam, że chciałbym trzeci konkurs z rzędu zakończyć w czołowej dziesiątce, ale skocznia w Oslo nie należy do najłatwiejszych, więc zobaczymy, jak będzie. Jeszcze tam z prędkością najazdową nie było najlepiej. No ładne lądowanie, ale skok niestety krótki, 113,5 metra, trochę problemów było w tym skoku. No i w tym momencie miejsce trzecie. Prowadzi Ligl, Ahonen ostatecznie na miejscu pierwszym po pierwszej serii, drugi Petersen, trzeci Jussi Hautamäki, a my dopiero na miejscu 17, więc trzeba będzie atakować w tej drugiej serii. No jak najwyższe pozycje. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Oby tutaj wszystko teraz dobrze wyglądało i z prędkością najazdową, z odbiciem. No i niestety misklik.
Niestety misklik, słuchajcie, no fatalna sprawa, ale raz na jakiś czas się zdarza. No i zawaliliśmy strasznie ten konkurs, przez to spadniemy w klasyfikacji generalnej turnieju nordyckiego. Bardzo mocno spadniemy. No ale nic na to nie poradzimy. Dobrze, że przynajmniej byliśmy w tej drugiej serii. Jeden punkt do generalki jest, jakieś tam punkty wleciały. Ahonen wygrywa przed Withelzlem i Petersenem. No, gdybyśmy się bili o podium turniejowe, no to byśmy teraz rozpaczali. No w tej sytuacji spadek z 11 na 18 miejsce no jest bolesny niestety, bo można było być znacznie wyżej. No ale też nie ma co tutaj panikować, bo 18 miejsce przy takiej wpadce mimo wszystko jest naprawdę dobre. I ten turniej ogółem był dla nas bardzo udany, nie ma co się koncentrować na jednej wpadce. No a zostały nam teraz zawody w Planicy, finałowe zawody tego sezonu. Zobaczymy, jak tutaj się spiszemy. Przede wszystkim interesują nas też warunki. No i po raz kolejny są to bardzo, bardzo dobre warunki, bo to jest dosyć mocny wiatr pod narty, powyżej 1 metra na sekundę, więc już można z czegoś takiego odlecieć. No i zobaczymy, czy uda nam się te warunki wykorzystać i polatać tutaj za 200 metrów. Muszę sobie też przypomnieć, jaki mam dokładnie rekord życiowy. No w tych kwalifikacjach skaczemy 204,5 metra, więc był to naprawdę fajny skok. Dziewiąte miejsce w tych kwalifikacjach wygrał je Jakub Janda skokiem na 220 metrów. No i zobaczymy, o co będziemy w stanie w tych dwóch finałowych konkursach na największej skoczni świata powalczyć. Fajnie by było w obu konkursach znaleźć się w czołowej dziesiątce, ale bardzo krzywe wyjście z progu niestety. No robię co mogę, żeby wyciągnąć z tego skoku jak najwięcej. Nieudana końcówka, bo znowu mi już tutaj zabrakło troszkę biurka. 197 metrów, no i niestety piąte dopiero miejsce po naszym skoku. Ahonen prowadzi przed Jandą i Ljokelsejem, my na miejscu 17. No straty do czołowej dziesiątki trochę są, ale nie jakieś kolosalne. Więc przy bardzo dobrym skoku być może atak na czołową dziesiątkę jest możliwy. Zobaczymy, czy to się uda. No ten skok tutaj do tego momentu wygląda znacznie lepiej. Powiedziałbym nawet, że wygląda fantastycznie, słuchajcie. To może być nasz rekord życiowy. Szkoda, że pierwszy skok tak nie wyglądał, ale ten jest fenomenalny. 213,5 metra. Bardzo możliwe, że to jest właśnie nasz nowy rekord życiowy, ale muszę jeszcze to sprawdzić, bo nie pamiętam. Noty wysokie i obejmujemy prowadzenie z prawie 10-punktową przewagą. Czy uda się awansować do czołowej dziesiątki? Myślę, że tak. Jak na razie nikt nas nie wyprzedza. Stensrud drugi, ale jeszcze straty są duże. Jussi Hautameki, niestety on nas wyprzedził. Bachleda za nami, więc mamy już czołową dziesiątkę. No a na którym miejscu skończymy, bo widzimy, że to może być naprawdę wysokie miejsce. No oczywiście poza podium, Bysztel nas wyprzedza, Ljokelsej też, więc resztę już przewijamy. Siódme miejsce w tym konkursie. Widzimy, że Janda tutaj bardzo spadł. Daleki skok, no ale z tego co widzę chyba zakończony upadkiem. Więc w ten sposób zajmujemy siódme miejsce, najwyższe w naszej karierze, jeśli chodzi o loty narciarskie. No a może w finałowym konkursie jeszcze będziemy w stanie to poprawić. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj na rekordy. I tak, rekord życiowy 213,5 metra, pobity przed chwilą w Planicy.
Zobaczmy jeszcze tutaj te statystyki, bo jestem ciekawy. Ahonen ma już 46 zwycięstw. Dużo ma też Ljokelsej, dużo ma Małysz, oni są wciąż aktywni. Najwięcej razy na podium, no Ahonen tutaj po prostu <laughs> nokautuje. Okej, więc nie pozostało nam nic innego, jak przejść do finałowego konkursu tego sezonu. Wiatr niestety nie jest tak korzystny, bo to jest mocny wiatr, ale bardziej boczny niż pod narty. No i zobaczymy, jak będziemy sobie w tych warunkach radzić. Oj, jest bardzo ciężko w powietrzu, powiem wam. I niestety skok będzie bardzo krótki. No ale zobaczymy, co to da na tle rywali. No rywale mam nadzieję, że też będą mieć troszkę problemów w tych warunkach. No i tak, jak widzimy, skoki są dużo krótsze niż w poprzednim konkursie. No ale na nas jednak te warunki wpływają gorzej niż na rywali, bo dopiero 27 miejsce. No ale myślę, że spokojnie jesteśmy w stanie się poprawić teraz i trochę lepszy skok oddać. Przede wszystkim właśnie w powietrzu musimy się poprawić, zawalczyć z tym wiatrem o równowagę, utrzymanie równowagi. No i zobaczymy, jak będzie. Wydaje mi się, że... No chciałem powiedzieć, że lepiej, ale ciężko powiedzieć, czy będzie lepiej. Chyba trochę tak. 193,5 metra. Okej, ładne lądowanie, wysokie noty i prowadzimy w tym momencie, z dużą przewagą nawet. No ale jeszcze bardzo dużo zawodników przed nami. Janda prowadzi z dużą przewagą, Ljokelsej drugi, Urman trzeci, Szpet piąty. No dawno nie widzieliśmy dwóch Niemców w czołowej piątce. A my na miejscu 16, więc w tych warunkach uważam, że to i tak jest niezły wynik. Zobaczymy, czy uda nam się to utrzymać, może awansować do piętnastki. No i w ten sposób fajnie by było zakończyć ten nasz pierwszy sezon w Pucharze Świata, który jakby nie patrzeć jest udany, ale finałowy skok będzie fatalny. I spadniemy jeszcze znacząco. Bardzo dużo problemów w locie. No niestety w tych warunkach czasami naprawdę jest bardzo, bardzo ciężko opanować zawodnika. No i to był właśnie taki skok, kiedy to się po prostu nie udało. Finałowy konkurs sezonu wygrywa Petersen przed Jandą i Ljokelsejem. No a my kończymy na 24 miejscu. Fajnie, że znowu w 30, bo ostatnio bardzo, bardzo rzadko nam się zdarzało w tej drugiej części sezonu nie awansować do drugiej serii. Zazwyczaj przychodziło nam to dosyć lekko. No i widzimy końcową klasyfikację Pucharu Świata. Wygrywa Ljokelsej kryształową kulę z naprawdę dużą przewagą. Drugi Ahonen, trzeci Marcin Bachleda, który jeszcze w zeszłym sezonie rywalizował z nami w Pucharze Kontynentalnym i tam z nami przegrywał. A teraz fantastycznie wprowadził się do Pucharu Świata. Fantastyczny debiut. My kończymy, tak jak można się było spodziewać, ten sezon na miejscu 19, co jak na debiut jest i tak fantastycznym wynikiem. Jak widzimy, kryształowa kula dla Ljokelseja. Jeszcze mamy klasyfikację Pucharu Narodów, ale tutaj są tylko drużyny, które brały udział właśnie w konkursach drużynowych. Norwegia wygrywa, Finlandia druga, Polska trzecia na bardzo wysokim miejscu. No i w ten sposób kończymy ten sezon. Mamy punkty doświadczenia. Myślę, że pójdziemy w Technikę lotu tutaj sobie. No i co? Myślę, że możemy po prostu zakończyć ten sezon. Od razu podpiszemy sobie umowę z nowym sponsorem, żeby o tym nie zapomnieć i zerkniemy jeszcze na kalendarz Pucharu Świata, który tym razem rozpocznie się w Titisee Neustadt, dosyć nietypowo. Później mamy dwa weekendy na mamucich skoczniach, Oberstdorf i Harrachov, Willingen bardzo wcześnie, Trondheim. Później turniej czterech skoczni, duża skocznia w Harrachowie, Kuusamo, Garmisch i Mistrzostwa Świata w Hakubie. Drużynowy konkurs oczywiście nas nie interesuje, bo w nim nie będziemy brać udziału, ale dwie medalowe szanse się nam tutaj trafią w Japonii i oby udało się je wykorzystać. Oczywiście nie mówię tutaj jeszcze o zdobyczach medalowych, ale oby udało się po prostu jak najlepiej zaprezentować w tych konkursach. Myślę, że krótko przed nimi kupimy sobie nowy sprzęt, żeby tam się zaprezentować jak najlepiej. Później mamy Bad Mittendorf, Sapporo, Zakopane dosyć późno, Puchar Świata w Hakubie, co ciekawe, więc wrócimy do Japonii. Później mamy od razu turniej skandynawski, no i finał w Planicy. Tak prezentuje się kalendarz na przyszły sezon, no ale do niego przejdziemy już w kolejnym odcinku. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.